Dzień dobry. Paweł kontynuuje w liście do Galatów obronę swojej Ewangelii. Dzisiaj przywołuje przykład Abrahama i powołuje się na Stary Testament, czyli coś, co dla Żydów jest najświętsze. I pokazuje na przykładzie Abrahama, że właśnie istota polegała na tym, że Abraham uwierzył Słowu Boga, że Bóg powiedział, że dam ci potomstwo, że dam ci ziemię i wyjdź ze swojej ziemi. I to była istota wiary Abrahama, uwierzyć Słowu. Potem Paweł powołuje się na Stary Testament i mówi, że przeklęty każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wykonać Księga Prawa. A to jest niemożliwe. Nie da się wypełnić wszystkiego doskonale, co w Księdze Prawa jest napisane. I człowiek tak naprawdę powinien być przeklęty, no bo, no bo nie jest w stanie wypełnić prawa Bożego. I dlatego Paweł wraca do swojej myśli, że łaska, że uwierzenie w Pana Jezusa, w Jego śmierć i zmartwychwstanie daje człowiekowi zbawienie, daje człowiekowi to coś, co nazywamy właśnie relacją czy więzią z Panem Bogiem na wieki. Nie tylko w kwestii mojej intencjonalności, że ja jako człowiek na ziemi chcę mieć relację z Bogiem, ale że Bóg mnie zaprasza do tej relacji na zawsze. Ona się nigdy nie kończy. To jest właśnie zbawienie, że nigdy od Pana Boga nie zostanę odtrącony, nie zostanę od Niego odłączony. I Paweł wyraźnie pokazuje, że jeżeli postawimy na prawo i tylko i wyłącznie na religijność, to jesteśmy przeklęci, bo nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I potem Paweł pokazuje, że to, co jest najistotniejsze, to jest to, że Pan Jezus mnie z tego przekleństwa wyrywa. Dlaczego? Dlatego, że posłuchajcie, co on pisze. Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem, bo napisane jest: przeklęty każdy, którego powieszono na krzyżu. To jest niesamowite zdanie. Bóg staje się w osobie Jezusa przekleństwem, czyli bierze to, co mi się należy, to, co jest jakby wynikiem mojej niemożności, bierze to na siebie i to razem z Nim umiera na krzyżu. I to jest właśnie nasza przepustka do nieba, do zbawienia. To jest to, co mówię zawsze, że nie ma za darmo zbawienia. Zbawienie jest zapłacone krwią Jezusa, Jego męką i śmiercią. I oczywiście zmartwychwstaniem, bo gdyby nie zmartwychwstał, to to wszystko i tak nie ma najmniejszego sensu. I to jest bardzo ważne i zarazem najtrudniejsze, bo zobaczcie, w Ewangelii pojawia się wątek oskarżania Jezusa o satanizm. No właśnie tak się dzieje wtedy, kiedy ludzie chcą siebie zbawić. Nieważne jest to, że Pan Jezus przychodzi i robi dobro, że odpuszcza grzechy, że uzdrawia chorych, że wskrzesza umarłych, że robi niesamowite rzeczy, pokazując, że Bóg jest blisko człowieka. Bo On robi te wszystkie cuda przecież nie dlatego, że ludzie sobie na to zasłużyli, tylko że uwierzyli Jego słowu. I Żydzi, którzy są skoncentrowani na tym, że Właśnie nie, zbawienie przychodzi poprzez wypełnienie prawa, chociaż sami chyba do końca w to nie wierzą. Oskarżają Jezusa o satanizm. I tak się dzieje też współcześnie. Zobaczcie, że każdego, kto przychodzi i głośno głosi Ewangelię prostą, właśnie Ewangelię z łaski, bardzo łatwo jest oskarżyć o to, że jest kimś, kto pod płaszczykiem dobra, no bo trudno czasami wykluczyć dobro, które on robi, tak naprawdę czyni zło, bo zwodzi ludzi do czegoś, co, co sprawia, że wydaje się, że piekła nie ma, można sobie robić, co się chce. Strasznie pokrętna logika, bo logika Boża jest bardzo prosta, to znaczy uwierzysz w Pana Jezusa, uwierzysz w Jego śmierć i zmartwychwstanie, masz zbawienie. I może warto zobaczyć, że kiedy my próbujemy rzeczywiście Ewangelię komplikować, pokazując, że musimy zrobić strasznie dużo rzeczy, to wtedy zaczynają się dziać strasznie złe rzeczy, bo zaczynamy oskar- bo wtedy zostajemy y, oskarżeni. Źle. Kiedy próbujemy komplikować, tak naprawdę zaczynamy oskarżać innych, którzy przychodzą z prostą Ewangelią. Założyłem dzisiaj koszulkę Jana. Jestem odważny i dziki, nie dlatego, że ja taki jestem, bo nie jestem, ale dlatego, że dla mnie Jan jest jedną z takich osób. Bardzo was na marginesie zachęcam do zobaczenia Johnny'ego, chociaż sceptycznie się o nim wypowiadam, to jednak rola ogrodnika i w ogóle powrót do postaci Jana i jego historii jest zawsze czymś pozytywnym, jest wartością dodaną, ale warto jakby wrócić do Jana, bo dla mnie Jan jest też taką prostą Ewangelią, to znaczy, że Jan nie, nie epatuje religijnością, chociaż jest księdzem, który chodzi w sutannie, który kocha tradycyjną mszę, który jest y, związany z tradycją, ale z drugiej strony jest kimś, strasznie gryzą te komary, jest kimś, kto y, naprawdę nie epatuje religijnością, bo Jan, ja tak sobie myślę, jak na niego patrzę, uwierzył Panu Jezusowi, on wie, że Pan Jezus go zbawia. A to, co robi, czyli całe dzieło pomocy drugiemu człowiekowi, to nie tylko hospicjum, ale film też pokazuje, że właśnie praca z trudnymi ludźmi, z ludźmi, którzy są przekreślani, którzy w wielu poboż- dla wielu pobożnych chrześcijan, katolików są tak naprawdę marginesem, którym się nie warto zajmować. Właśnie to jest to, że z tego, że Jan uwierzył Panu Jezusowi, robi takie rzeczy, że potrafi swoje życie jakby odrzucić. Nie znaczy, że nie kochał życia, bo kochał życie i wiemy dobrze, że był człowiekiem, który szalenie kochał życie i lubił żyć, lubił relacje, dobrze zjeść, dobrze się napić, być po prostu w centrum uwagi, czyli być kimś, kto naprawdę kochał siebie, ale zarazem potrafił to wszystko odrzucić, dlatego że uwierzył Panu Jezusowi. No właśnie to jest to. Przyjęcie zbawienia tak naprawdę jako daru sprawia, że człowiek zaczyna być dla innych, że człowiek się nie koncentruje na sobie, na swoim właśnie samozbawieniu, nie traci czasu na nie wiadomo ile modlitw i praktyk religijnych.
Tylko jest kimś, kto po prostu wie, że coś dostał i się tym dzieli. Dlatego Jan mógł być odważny i dziki, bo uwierzył Panu Jezusowi, bo uwierzył w to, że jest zbawiony z łaski, właśnie dzięki temu, że uwierzył Słowu, które Bóg do niego wypowiedział. I to jest naprawdę bardzo prosta rzecz. Uwierzyć Panu Jezusowi i się tym dzielić z innymi ludźmi. To jest cała Ewangelia świętego Pawła, cała Ewangelia, która pokazuje nam, jak prosta jest dobra nowina, jak prosta jest kwestia tego, że jak uwierzysz Jezusowi, to będziesz kimś, kto może być zbawiony, kto może być tym, który już jest zbawiony i się tym zbawieniem dzieli. Zobaczcie u Abrahama. Abraham to nie jest człowiek, którego byśmy nazwali pobożnym w takim sensie, że praktykuje jakoś niesamowicie swoją wiarę. Abraham praktykuje swoją wiarę w tym, że wraca do słowa, które Bóg wypowiedział. Słowa, które było szalenie dziwne, szalenie odważne, właśnie dzikie wręcz byśmy powiedzieli, jest słowem, które sprawia, że stary człowiek zostawia wszystko i wierzy w to, że nie dość, że odzyska o wiele więcej poprzez to, że spełni się słowo obietnicy, to jeszcze otrzyma dziecko. <clears throat> I to jest szaleństwo właśnie zbawienia, że człowiek przyjmuje słowo, które jest szalone, któremu obiecuje niesamowite rzeczy i idzie za tym. I tu nie chodzi naprawdę o to, że musimy zrobić pięćset procesji, pięćset różańców, nie wiem, siedemdziesiąt osiem mszy i tak dalej. To wszystko jest ważne, bo to nas prowadzi do Pana Jezusa, ale naprawdę najważniejsze jest uwierzenie w to, że Bóg wypowiada nad nami słowo, które daje nam zbawienie. Zaprasza nas do współpracy, do wiary. Wałkuję ten temat od kilku dni, ale Paweł to po prostu ciągle przypomina w tych czytaniach i myślę, że warto, bo jeśli tego nie zrobimy, jeśli nie przyjmiemy Jego słowa, prostej wiary, no to będziemy ludzi oskarżać o straszne rzeczy, o satanizm, o to, że nie wierzą, że są niewierzący, że są wyklęci z kościoła, że są, nie wiem, modernistami, że są nowinkarzami i tak dalej. To wszystko są straszne hasła, które no, no, jak się ma dystans do nich, to się można z nich śmiać, ale czasami dotykają bardzo mocno i wielu ludzi gorszą, dlatego że ci ludzie nie rozumieją, o co chodzi, bo skoro przyjąłem zbawienie w postaci chrześcijaństwa, które do mnie przychodzi z łaską darmową, a potem się tym zbawieniem dzielę z innymi, robiąc dobre rzeczy i ktoś nagle mi mówi, że robię to źle, bo nie zrobiłem pięciuset tysięcy rzeczy, czyli nie wypełniłem prawa, no to będę co, przeklęty? Pan Jezus dzisiaj w swoim słowie poprzez Pawła mówi nam, to ja jestem tym, który przyjął na ciebie, na siebie to przekleństwo po to, żeby ono umarło na krzyżu i żebyś mógł żyć. A więc żyj, a nie zajmuj się tym, czy ktoś jest bardziej Jezusowy, czy mniej Jezusowy, bardziej kościelny, czy mniej kościelny, tylko po prostu żyj. Odważnie i dziko. Zapłacisz za to. Jan za to zapłacił wysoką cenę, ale myślę, że warto w taki sposób swoje życie przeżyć, bo inaczej to rzeczywiście Nie dajemy żadnego świadectwa, dajemy tylko kolejne antyświadectwo, które tak naprawdę pogrąża ludzi w smutku i, i w jakimś niesamowitym cierpieniu. Dobrego dnia Wam życzę. Do widzenia.